Informacja moja o Stowarzyszeniu o S A P-ie, o Stowarzyszeniu Autorów Polskich, oddział Wałbrzych. A teraz ja poproszę Andrzeja Bartyńskiego, prezesa Dolnośląskiego Oddziału Związku Literatów Polskich, o dwa, trzy zdania. Andrzejku, bardzo cię proszę, panie Wiesiu, jeśli można, przepraszam, że panią wykorzystam, podać mikrofon.
Ja ci roze, rozepnę najdalszą zatrzaskę, jak złotą gwiazdkę nadziei. Gdzieś ktoś był i też pił wino w Galilei. Gdybym był bardzo nieskromny, powinienem wymienić wszystkich tu obecnych. Ponieważ jestem bardzo skromny, wymienię, wymienię tylko siebie. Przed wami Andrzej Bartyński. Tak, ale żeby było jeszcze w odpowiednim kontekście, po lewej mojej stronie moje natchnienie, żona Krzysia, opiekunka poetów. Po mojej prawej stronie Kazimierz Burnat, przewodniczący Sądu Koleżeńskiego Zarządu Głównego Związku Literatów Polskich i wiceprezes Zarządu Dolnośląskiego Oddziału Związku Literatów we Wrocławiu. Tak mówią mi, żeby głośniej. No dobra, mogę mówić głośniej. Proszę Państwa, co powiedzieć? No nic się nie dzieje. Tak jak od czasów Chrobrego we Wrocławiu płynie Odra od tysiąca lat. Nasz Dolnośląski Oddział od dziesięciu lat prowadzi i organizuje coroczne międzynarodowe festiwale Poeci Bez Granic w Polanicy Zdroju. I urządzamy sezonowe czytanie wierszy we Wrocławiu w Klubie Muzyki i Literatury, wiosenne, letnie, jesienne i zimowe. Teraz się odbędzie w styczniu dwudziestego siódmego. Tak, u Pla-, nie, nie u Placka, u Ryszarda Sławczyńskiego. Placek był tam dyrektorem, teraz już jest Ryszard. Proszę Państwa, skracając, jestem wzruszony tym, że jestem tu we Wrocławiu, wśród, tu w Wałbrzychu wśród Was. Tutaj po drugiej wojnie przyjechali moi dziadkowie, tutaj są, tam gdzie mogą być historycznie. Tutaj byli moi wujkowie. To jest moja rodzina, tu Krzysztof Maciej Kobielec, mój chrześniak, również poeta. Tu jest w Wałbrzychu. Proszę Państwa, to piękne, tutaj też mieszkałem, tutaj też poznawałem, tutaj się też zaprzyjaźniłem z Niemcem, Hildebrandem. Egon Hildebrandt miał czternaście lat wtedy, w czterdziestym szóstym roku i mówił, co dzisiaj jest, czym są Niemcy, prawda? A czym były? Dobrze, tu koniec. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać ten grzech, policzę do trzech.
Po pierwsze, niech żyją wiersze. A po drugie, wszystko co piękne, niech będzie długie. Jako punkt trzeci, niech żyją poetki i poeci. Ale na tym jeszcze nie koniec. Malutki do, dogat. Proszę Państwa, wiecie co to jest poezji szlag nie trafel? Popierajmy Wawel. Wiecie co to jest Wawel? Wałbrzyski Festiwal Literacki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Andrzejku. Dziękuję.
Zaznajomienia się z tymi, których nie znamy i odnowienia pobratymstwa. Pozwolę sobie skorzystać, Romanie, i jednak przeczytać lwowską kolendę. Lwowską kolendę, ponieważ kolenda najpierw była pieśnią winszującą dopiero to w pogańskich czasach, później dopiero specyficznym gatunkiem literackim, taką pieśnią pochwalną na cześć Boga Chrystusa. Specyficzny gatunek literacki, ponieważ autorzy na ogół tu bardzo mocno spoufalają się z Panem Bogiem. Pozwolę sobie ten wiersz zadedykować Andrzejowi Bartyńskiemu ze względu na to, że w tym to roku, kiedy ten wiersz, ta kolenda została napisana w czterdziestym trzecim we Lwowie, Andrzeja spotkało to, co do dziś nosi z sobą. Autorką jest mało znana lwowska poetka Jadwiga Gamska-Łempicka, która urodziła się w tysiąc dziewięćset trzecim, zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Lwowska kolenda tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Wśród nocnej ciszy bezsennie dyszy miasto w trwodze, miasto w świeżej krwi. Chrystus się rodzi, gestapo chodzi i dzwoni i bije do drzwi. Hejże nowina, ukrywaj syna, matko, kolbą wydarta ze snu. Herod się sroży, ratuj nas Boże, teraz Lwów, teraz Lwów, teraz Lwów. W śmiertelnej ciszy mokre afisze ociekają murami jak krew. Dzień we krwi brodzi, sami nasi, sami młodzi, o Jezu, pst, cicho, psia krew. Już w żłobie leży i któż pobieży do tych jaseł rzuconych nad rów, wśród nocnej ciszy śmierć kołysze i płacze cały Lwów.
Zadrżała ziemia w noc narodzenia i trzydzieści utuliła ciał. Anioły grają, ludzie klękają, a na placu Unii Brzeskiej nowy strzał. O, lulaj, lulaj, łódź nie roztulaj, odwróć białą jak opłatek twarz. Na szubienicach ludzie w pętlicach, zielona przy nich straż. Wśród nocnej ciszy nikt nas nie słyszy, betlejemską gwiazdę patrzy trup. Nie rodź się, Panie, krew na Twym sianie i wilki obsiadły żłób. Rączki ubroczysz, nóżki umoczysz w niewinnej naszej krwi. Tu brzask nie dnieje, moc nie truchleje i wszelki żywioł drży. W katowym domu choinki płoną, polskie jodły strzelają pod dach, śpiewają dzieci, katowe dzieci, Heili Nacht, Stille Nacht. Wśród nocnej ciszy bezsenne dyszy miasto krwawe. Nie masz, nie masz dnia, Chrystus się rodzi, śmierć w dom przychodzi. Hej, kolęda, kolęda. Lwów, czterdziesty trzeci rok. Dziękuję bardzo.
Z flaszkami. Jakim cudem zwabieni aż tutaj dobrnęli z kontynentów odległych i zatartych granic? Słychać śmiechy i szepty, słowa kaznodziei uwięzione pomiędzy oddechem i snami. Nigdy nie będą lepsi. Znowu się rozpłyną, odejdą czy odjadą w różne strony świata, albo przez śluzę wieków przeciekną godziną, w której nie znajdziesz cienia agresji.
Moją przestrzenią, porą wściekłego na mrozie rozkwitu, fortecą z lodu, którą kruszy owoc, tą stroną słońca, co wrze dla zenitu. Choć przyjdą wiosny, lata i jesienie, dnia ni godziny nie będzie gościny. Plączą się, sączą cienie i promienie, chłoną i płoną gigantyczne młyny. Po stronie ognia, co wrze dla zenitu, zima jest moją przestrzenią domową, porą wściekłego na mrozie rozkwitu, fortecą z lodu, którą kruszy owoc. W fortecy z lodu, którą burzy owoc, chłoną i płoną gigantyczne młyny. Zima jest moją przestrzenią domową. Dniami godziny nie będzie gościny, plączą się, sączą cienie i strumienie w fortecy z lodu, którą kruszy owoc. Choć przyjdą wiosny, lata i jesienie, zima jest moją przestrzenią domową, Dniami godziny nie będzie gościny, choć idą wiosny, lata i jesienie. Chłoną i płoną gigantyczne młyny, plączą się, sączą cienie i promienie. W te ciągłe wiosny, lata i jesienie wara mi tutaj swe wizyty składać. Toczą się, brocząc płomieniem kamienie. Próg tego domu to wir, palisada. W porze wściekłego na mrozie rozkwitu, chłonąc czas, płoną gigantyczne młyny. Po stronie słońca, co wrze dla zenitu, dnia ni godziny nie będzie gościny.
Dziękuję.
Sprzątam mieszkanie na święta. Wycieram kurze małych smutków i trzepię przez okno, nie lecąc płatkami śniegu na północ do złej królowej. Kłopoty zamykam w szufladzie, a klucz wrzucam do studni. W kolorowych piernikach zapiekam tęsknoty. Marzenia wplatam we włosy aniołka ze złotego papieru. Miłość ułożę na
Tradycja. Już grudzień, święta tuż, tuż. Do boju kobiety, bo wszędzie kurz. Już okna lśnią, firany bialutkie, klamki czyściutkie, księgi w regale na baczność stanęły już. Żarówki przemyte, pająki schowały się w kąt. Do boju kobiety, jeszcze trzy pralki, prasowanie, zakupy. Już pies wyczesany, kwiatki podlane, prezenty jeszcze kup. Zamęt z pomysłem po głowie lata.
Że biorę teraz udział z Państwem, z tak świetnymi autorytetami, które przyjechały tutaj do nas, do Wałbrzycha, z różnych miast, i z Warszawy, i z innych miast. Ja jako senior w teatrze przypominam sobie młode lata, gdy w latach sześćdziesiątych byłem łącznikiem pomiędzy Andrzejewskim a Kubikowskim, ułatwiającym jego przyjazd do Wrocławia na spotkania. I było spotkanie u Andrzeja Wartyńskiego w domu, gdzie wielki poeta, który według mnie powinien dostać Nobla, był na spotkaniu z nami.